Gminny Ośrodek Kultury Słupno w Cekanowie istnieje od pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku. Mieści się w budynku świetlicy wiejskiej w Cekanowie, stanowiącym Centrum Kulturalne Gminy Słupno. Początkowo prowadzona była działalność kulturalna głównie dla dzieci i młodzieży, ale od dwa tysiące dwunastego roku została rozszerzona o inicjatywy skierowane dla osób dorosłych. I tak od marca dwa tysiące dwunastego roku w strukturze Gminnego Ośrodka Kultury pojawiła się Gminna Strażacka Orkiestra Dęta, prowadzona przez kapelmistrza Władysława Adamczyka.
To jest muzyka bardzo ciężka, jeżeli to fizycznie. To nie jest gitara, to nie jest to klawisze, że włączę prąd, nacisnę klawisz, on mi gra. Tu trzeba zagrać. Ale proszę Państwa, to jest właśnie, ja ich, ja ich kierunkuję w ten sposób. To jest ta satysfakcja, że to ty zagrasz, a nie zagra elektronika za ciebie, bo, bo tak ta jest prawda. To on jest, on mówi, że jest muzykiem, on jest operatorem tylko.
Przy orkiestrze istnieje dwudziestoosobowy zespół mażoretek Iskierki, prowadzony przez Beatę Guzowską. Gminna Strażacka Orkiestra Dęta wraz z Iskierkami występuje na większości imprez organizowanych na terenie gminy Słupno, ale nie tylko. Poza tym występują także podczas wielu uroczystości kościelnych i są zapraszani na pokazy, między innymi do Płocka czy Torunia.
To są zajęcia taneczne. Najpierw się rozgrzewamy, jak na każdych zajęciach. Tylko to są trochę nietypowe zajęcia taneczne, bo dziewczyny tańczą przy orkiestrze z buławami i z e, pomponami. E, więc e, buławy są to takie drążki, z którymi dziewczyny tańczą i kręcą, wymachują, e, wyrzucają podczas tańca, więc e, trochę nietypowe e, jak na zajęcia taneczne, ale nie jest to trudny taniec.
Gminny Ośrodek Kultury Słupno prowadzi działalność w zakresie rekreacji i wypoczynku, zarówno dla dzieci, jak i młodzieży, osób dorosłych. Organizując między innymi zajęcia aerobiku w różnych miejscach gminy, także zajęcia dla dzieci i młodzieży w czasie ferii zimowych i letnich wakacji.
Zajęcia muzyczne, wokalne, muzyczna nauka gry na gitarze, na keyboardzie, na akordeonie, no, na instrumentach dętych również. To są takie zajęcia dla, dla młodszych. Dla starszych mamy zespół artystyczny osiemnaście lat plus W A T. czternaście pań śpiewa muzykę różną, od muzyki takiej rozrywkowej po muzykę kościelną również. Zespół istnieje od stycznia ubiegłego roku. Ma pierwsze już tej sukcesy na swoim koncie. Pierwsze miejsce w trzynastym przeglądzie amatorskich twórców w Płocku. Również wyróżnienie w, w Rogozinie na pierwszym festiwalu.
Gminny Ośrodek Kultury prowadzi zajęcia pozaszkolne dla dzieci i młodzieży w świetlicach wiejskich w Liszynie, Wykowie i Cekanowie. Współorganizuje biegi gminne, festyn gminny i zawody strażackie. Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, Festiwal Piosenki i Tańca, Gminny Dzień Dziecka. W dwa tysiące dwunastym roku po raz pierwszy ośrodek wziął udział w festiwalu Od Kujawiaka do Berka w Łącku. Od stycznia dwa tysiące trzynastego roku G O K rozszerzył działalność w zakresie szeroko rozumianego sportu, otrzymując w zarząd kompleks sportowy wraz z placem zabaw Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście w Starym Gulczewie. A w najbliższym czasie G O K zaprasza na Dzień Kobiet w Cekanowie, podczas którego odbędzie się także Jarmark Tumski, na którym będą gośćmi po raz pierwszy właśnie strażacy z Gminnej Orkiestry Strażackiej.